Pamiętacie jeszcze, jak w Vice City zmieniłem kategorię samolotowi z plane na boat, a ten po wpadnięciu do wody dostawał ataku epilepsji? No więc dzisiaj zrobię coś bardzo podobnego, ale tym razem wezmę na warsztat San Andreas. Jakie cuda wydarzą się po dokonaniu tego zabiegu? Wszystko to pokażę w dzisiejszym odcinku. Zacznijmy od tego, że pojazdy w GTA San Andreas podzielone są łącznie na 10 różnych kategorii. Większość z nich mówi sama za siebie, ale jest kilka takich, które wymagają wyjaśnienia. Do kategorii Bike zaliczają się motocykle, do BMX należą rowery, natomiast do M-Truck, który jest skrótem od Monster Trucka, wliczają się także wywrotka i ciężarówka Dune. To, do której kategorii przypisane są pojazdy, możemy zobaczyć w pliku vehicles.ide. Eksperyment będzie polegał na podmienianiu danej kategorii na każdą inną, co łącznie da nam 90 różnych kombinacji. To dużo, ale spokojnie, materiał nie będzie jakiś szczególnie rozciągnięty. Mimo to będzie się dzisiaj dużo działo. Na pierwszy ogień pójdą samochody. Po zmianie kategorii na M-Truck w zasadzie nic się nie zmieni, nadal będą one funkcjonowały tak jak zwykle. Jedyną zauważalną różnicą jest to, że psuje się hydraulika. Koła podnoszą się do góry, co sprawia, że nie będzie można dalej jeździć. Jest to cecha charakterystyczna dla pojazdów z kategorii M-Truck. Można to także zaobserwować w Monster Trucku. Wszystkich samochodów nie będę tutaj pokazywał, bo w zdecydowanej większości posiadają one identyczne właściwości. Skupię się za to na wyjątkach. Na przykład czołg zostanie wyposażony w węższe opony, a środkowe koła zostaną usunięte. Wieżyczka przestanie się obracać, ale mimo to nadal będzie można strzelać w dowolnym kierunku. Ogólnie wszelkie elementy, które się obracają albo wykonują jakikolwiek inny ruch, ulegają unieruchomieniu, ale ich funkcjonalność pozostaje nienaruszona. Armatka wozu strażackiego także nie będzie się obracać, choć i tak będziemy mogli lać wodą, gdzie nam się podoba. W lawecie natomiast zniknie hak holowniczy, ale to i tak nie stoi na przeszkodzie, żeby holować na przykład samoloty. Z pojazdami dzieją się też inne rzeczy. Na przykład w gokarcie koła stają się szersze, a my będziemy podczas jazdy szorować podwoziem po asfalcie. Na dodatek pojawia się tutaj jakiś błąd z cieniowaniem, przez co pojazd miga co chwilę na czarno. Jeżeli spróbujemy użyć podnośnika w wózku widłowym, to z jakiegoś dziwacznego powodu podniesie się nam kamera. Sam podnośnik jednak pozostanie w takim samym miejscu. Natomiast jeśli podniesiemy spych w buldożerze, to kamerę wywali gdzieś w chmury i nie będziemy widzieli zupełnie nic. Co ciekawe, psuje się w taki sposób tylko kamera z tyłu pojazdu, bowiem kamery ze zderzaka i filmowa nadal działają bez zarzutu. Po wyjściu z pojazdu powraca ona do naszej postaci, ale jak wsiądziemy do niego z powrotem, to znowu ją wystrzeli w stratosferę. Rozwiązaniem tego problemu jest tylko wczytanie gry na nowo.
Jeżeli zmienimy samochodowi kategorię na trailer, to nie będzie dało się do niego wsiąść. No chyba że użyjemy takiego jednego skryptu, który dawno temu napisał jeden z moich widzów. Zauważymy też, że w pewnym stopniu zepsuje się sterowanie, a zwłaszcza to, że na wstecznym będziemy jechali znacznie wolniej. Montując hydraulikę, która w tym przypadku działa już normalnie i podnosząc zawieszenie do góry, możemy naprawić ten problem. To wszystko dotyczy zwykłych samochodów, bo nigdy nie zgadniecie, co po zmianie kategorii dzieje się z czołgiem. Tak, tak właśnie wygląda czołg w roli przyczepy. Co tu się w ogóle odwaliło? Przednie koła podniosło do góry, a wieżyczkę umieściło pod podwoziem. Ale to nie wszystko, bo jeżeli spróbujemy takim czołgiem strzelić, to dojdzie do wystrzału. Nas na parędziesiąt kilometrów w powietrze i będziemy przy tym wykonywać kilka tysięcy piruetów na sekundę. Im więcej razy klikniemy lewy przycisk myszki, tym będziemy się obracali coraz szybciej. Podczas zetknięcia z ziemią czołg lubi się odbić niczym piłeczka kauczukowa i zachowując swój ponaddźwiękowy ruch obrotowy poleci w kompletnie randomowym kierunku. Ogólnie wszelkie ruchome elementy w pojazdach zostają umieszczone pod podwoziem, a ich funkcjonalność ulega zmianie. Przykładowo, mimo że armatka wozu strażackiego znajduje się pod kołami, to woda wydobywa się z wnętrza pojazdu. Laweta z kolei całkowicie się zepsuje i nie będzie można nią holować żadnego samochodu. Jeszcze większe zmiany zobaczymy, kiedy zmienimy autu kategorię na plane. W takim przypadku otrzyma on wszystkie cechy charakterystyczne dla samolotu. Tak, oznacza to, że będzie dało się nim latać. Dodatkowo na radarze pojawią się wszystkie elementy, które normalnie występują tylko w samolotach. Poza tym autem możemy się teraz rozbić o wieżę, tak jak na samolot w sumie przystało. Samochód Tornado jest pod tym względem wyjątkowy, ponieważ oprócz zdolności latania otrzymuje także, nie wiem dlaczego, możliwość strzelania rakietami i z działka, zupełnie tak jakby stał się wojskowym myśliwcem. Co prawda nie testowałem wszystkich samochodów, ale jestem przekonany, że jest to jedyne auto w całej grze, które zyskuje taką właściwość. Żaden inny lowrider nie zachowuje się w taki sposób. Po zmianie kategorii na heli, samochód teoretycznie otrzymuje właściwości helikoptera, ale w praktyce wygląda to tak, że będzie on jedynie co jakiś czas podskakiwał, więc o lataniu możemy sobie jedynie pomarzyć. Czołg natomiast potrafi oderwać się od ziemi na dłużej, ale są to raczej spazmatyczne ruchy wywoływane klikaniem lewego przycisku myszki. Gdy zmienimy autu kategorię na boat, to pierwsze co rzuci nam się w oczy to brak wszystkich kół za wyjątkiem prawego przedniego. Do samochodu będzie dało się wsiąść tylko za pomocą skryptu od mojego widza, a wtedy zobaczymy, że w ogóle nie będzie dało się nim kierować. No, skoro jest to teraz de facto łódź, to wydaje się logiczne, że nie będzie dało się nim jeździć po asfalcie, a zamiast tego będzie dało się nim pływać. Otóż nic bardziej mylnego, bo samochód w momencie, kiedy zetknie się z wodą, dostanie jakiejś kurwicy macicy i zacznie nim wywijać na wszystkie strony świata, obracając się przy tym z prędkością gówna spuszczonego w kiblu. O jakimkolwiek sensownym sterowaniu nie ma żadnej dyskusji. Czołg zachowuje się w bardzo podobny sposób i nie, nie da się nim już własnoręcznie strzelać lewym przyciskiem myszki.
Po zmianie kategorii na Train samochód pojawia się zawieszony kilka metrów nad ziemią, a jakakolwiek próba zbliżenia się do jego drzwi kończy się odepchnięciem naszej postaci na parę metrów. Do auta można jednak wsiąść, podlatując od góry i używając skryptu, jednak nie będziemy mogli się nim ruszyć ani nawet z niego wysiąść. Zresztą same pociągi, gdy je zespawnujemy trainerem, zachowują się w podobny sposób. Ciekaw jestem, czy gdyby istniał jakiś mod, który by pozwalał na spawnowanie dowolnego auta na torach, to dałoby się nim jeździć tak jak zwykłym pociągiem. Niestety kategorie Bike i BMX są na tyle problematyczne, że jeżeli spróbujemy zespawnować samochód przypisany do którejś z nich, to gra się skraszuje. Najwidoczniej samochód pełniący rolę motocykla to dla niej pomysł tak absurdalny, że nie potrafi go sobie ona wyobrazić. Odnośnie czterech ostatnich kategorii, które teraz omówiłem, Boat, Train, Bike i BMX, to nieważne, czy przypiszemy do nich samochód, helikopter, łódkę, motor czy cokolwiek innego, to za każdym razem będzie działo się to, co przed chwilą opisałem. Obserwacje dla każdego pojazdu będą identyczne. Z quadem sprawa wygląda trochę inaczej, bo o ile będzie dało się zespawnować auto z taką kategorią, to po wejściu do niego gra znowu wywali do pulpitu. Tak dzieje się w przypadku samochodów, monster trucków, przyczep, samolotów i helikopterów. Nadeszła pora na pojazdy M-Truck. Gdy Monster Truckowi zmienimy kategorię na samochód, to jego koła ulegną poszerzeniu, aczkolwiek nie wpłynie to w żaden sposób na jego sterowanie. Pewnie teraz pomyślicie, a co z tym bugiem, który pozwala na wystrzeliwanie pojazdów? No więc niestety ten bug przestaje tutaj działać. Po najechaniu na inny samochód nic się nie dzieje. W wywrotce koła stają się znacznie szersze niż w Monster Trucku, co wygląda jeszcze bardziej absurdalnie. A gdy spróbujemy podnieść jego skrzynię, to kamerę wywali w kosmos. Jeżeli chodzi o zmianę na pozostałe kategorie, to pojazdy M-Truck zachowują się w sumie tak samo jak samochody. W kategorii Trailer ruchome elementy zapadają się pod podwozie, dzięki czemu wywrotka zyskuje nowy, poroniony wygląd. W kategorii Plane pojazdy zaczynają latać, a w kategorii Train wiszą nieruchomo w powietrzu. Kolejną grupą pojazdów są przyczepy. Po przypisaniu im kategorii samochód zmieni się zachowanie niektórych z nich. Przykładowo, naczepy nie będą już utrzymywać równowagi i zaczną pochylać się do przodu, a kultywator nie będzie już samoczynnie skręcał i będzie można nim jeździć w linii prostej. Z kolei sterowanie przyczepą bagażową nie zmieni się nic a nic. Po zmianie na którąś z pozostałych kategorii przyczepy zachowują się identycznie jak samochody i monster trucki, dlatego nie będę się tutaj już po raz kolejny powtarzał. Samoloty natomiast to zupełnie inna para kaloszy. Gdy przypiszemy je do kategorii samochód, zapadną się one częściowo pod ziemię i nie będzie dało się nimi wystartować. Nawet jak podniesiemy je na jakąś wysokość, nic to nie da. Spadną one prosto na ziemię, jak kamień w wiadro z gnojowicą. Jeszcze słówko odnośnie hydry. Jeżeli wpiszemy kod JumpJet, to ta pojawi się wbita w ziemię, po czym wybuchnie tylko raz, jak zwykły samochód. Tak, coś takiego również podlega zmianie.
Po ustawieniu kategorii na M-Truck, Trailer i Heli dzieje się w zasadzie to samo. Ale uwaga, tyczy się to tylko i wyłącznie samolotów wyposażonych w śmigło, bo jak spróbujemy zespawnować samolot z silnikami odrzutowymi, jak Hydra czy AT-400, to gra wywali do pulpitu. Z czego wynika ta zależność? Nie mam zielonego pojęcia. Zmiana kategorii na Boat sprawi, że powrócą nasze wspomnienia z Vice City.
Helikopter, helikopter!
Helikoptery po ustawieniu kategorii jakiegoś pojazdu lądowego również będą stały nieruchomo. Jeżeli jednak postanowimy ją zmienić na samolot, to stanie się coś takiego. Nie minęła nawet sekunda, aż się rozbiłem. Ba, nawet nie trzeba tutaj żadnego klawisza wciskać. Helikopter sam zaczyna robić jakieś obertasy w powietrzu. Raz po raz ociera się o ziemię, co w końcu doprowadza do jego wybuchu. Tak czy siak nie ma mowy o jakiejkolwiek kontroli nad nim. Jeśli chodzi o zmianę kategorii na boat, to helikoptery są pod tym względem wyjątkiem w całej grze. O ile będzie dało się je zespawnować, to próba zasiądnięcia za ich sterami doprowadzi do wywalenia gry do pulpitu. Dokładnie tak samo jak w przypadku kategorii quad. Łodzie niestety całkowicie opierają się naszym badaniom, bo nieważne jakiej kategorii byśmy im nie przypisali, to gra będzie się crashowała w momencie ich zespawnowania. Jedynym wyjątkiem jest tutaj kategoria pociąg, aczkolwiek łodzie w takiej sytuacji będą zachowywać się tak jak pozostałe pojazdy. Z pociągami jest podobnie, można im ustawić kategorię tylko na boat. Po wpadnięciu do wody i wykonaniu 2000 obrotów stają się powietrznym pendolino. Co ciekawe, pociąg pełniący teoretycznie rolę łodzi można postawić na torach i jeździć nim tak, jakbyśmy żadnej zmiany kategorii nigdy nie wprowadzili. Co jest jeszcze dziwniejsze, po tym jak taki pociąg się wykolei i wpadnie do wody, nie będzie już wykonywał żadnych paralitycznych ruchów. Zupełnie tak jakby naprawdę zapomniał, że ma zmienioną kategorię w pliku. Motocyklom można przypisać jedną z trzech kategorii. Są to łódź i pociąg, w przypadku których dzieje się to samo co z pozostałymi pojazdami, natomiast trzecią kategorią jest BMX, czyli rowery. Nasza postać będzie pedałować podczas jazdy na takim motorze, a także będzie mogła na nim podskakiwać. Można tutaj jednak zauważyć coś o wiele dziwniejszego. Ręce CJ'a trzymającego kierownicę są tutaj o wiele dłuższe niż normalnie. Mało tego, gdy wsiądzie razem z nami druga osoba, to ta również będzie ją trzymać, a jej ręce wydłużą się jeszcze bardziej, jakby to był jakiś bieda cosplay Slendermana. Na motorze Freeway ręce CJ'a przypominają jakiś szlaczek narysowany przez pięciolatka, a gdy będą siedziały dwie osoby, to tylko ta druga będzie trzymała kierownicę swoimi powyginanymi łapami, zaś CJ będzie trzymał nie wiadomo co. W przypadku rowerów jedynymi działającymi kategoriami są Boat i Train, ale tutaj nic innowacyjnego już nie odkryjemy. Co ciekawe, gra będzie się crashować nawet po tym, jak ustawimy im kategorię Bike, mimo że poruszamy się w obrębie jednośladów.
Pozostał nam jeszcze quad, który posiada swoją własną kategorię. W jego przypadku działają te same kategorie co u samochodów, monster trucków oraz przyczep. Gdy ją zmienimy na car albo M-Truck, to nasza postać, zanim wsiądzie na quada, wykona animację jego podnoszenia. W przypadku trailer trzeba będzie posłużyć się skryptem od mojego widza. Sterowanie quadem pozostanie w żaden sposób nienaruszone. Jedyne co, to nie będzie dało się z niego spaść. Jeżeli będzie za nami chodziła druga osoba, to najpierw również wykona ona animację podnoszenia quada, po czym usiądzie na nim w dokładnie tym samym miejscu co CJ i zacznie przez niego przenikać. Zmiana kategorii na M-Truck sprawi, że zepsuje się w nim hydraulika, zmiana na plane nada mu zdolność latania, a zmiana na bike czy BMX doprowadzi do wysypania się gry. I tak oto zostały omówione wszystkie 90 kombinacji kategorii, a nasz eksperyment dobiegł końca. Jak widzieliście, to czy gra crashowała się przy spawnowaniu pojazdów czy nie oraz jak takie pojazdy w ogóle się zachowywały, to była czysta loteria. Fakt, sporo przypadków się powtórzyło i musiałem je w tym filmie pominąć, ale nie brakowało też tych unikalnych, ryjących banie momentów. Ja się z wami żegnam, dziękuję wszystkim za uwagę i do usłyszenia.